Serwus! Witamy Was z Krainy Wygasłych Wulkanów. Wybraliśmy się na wycieczkę do Parku Krajobrazowego Chełmy, który leży właśnie na północnej części Krainy Wygasłych Wulkanów. Będziemy chcieli zwiedzić Wąwóz Myśliborski, wieże widokowe znajdujące się tutaj, Czartowską Skałę i jeżeli się uda, jeszcze odwiedzić najstarsze miasto w Polsce, czyli Złotoryję. I zapraszamy Was do oglądania filmu z naszego wyjazdu. Chodźcie. Jako pierwszy odwiedziliśmy punkt widokowy Trzy okresy wulkanizmu. I w krainie wygasłych wulkanów ujawniają się właśnie trzy takie ak- y, okresy aktywności wulkanicznej. Najstarszy zaczął się około pięćset milionów lat temu. Teren pokrywały wtedy morza, a wulkany wybuchały i zastygały, tworząc skały bazaltowe. Y, drugą aktywnością y, przypadała na trzysta milionów lat temu i wtedy wulkany już przypominały te, które jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Y, wybuchy, lawa spływająca ze stożków rozlewała się na okolice i tworzyła różne na przykład kolorowe agaty. I ostatni okres aktywności wulkanicznej na Dolnym Śląsku trwał między trzydzieści pięć a piętnaście lat, piętnaście milionów lat temu. Jesteśmy teraz w Myśliborzu i wybieramy się zwiedzać i oglądać Wąwóz Myśliborski. Tak, to zaparkowaliśmy na parkingu. Normalnie jest płatny pięć złotych, ale parkingowego nie ma jeszcze, więc no, siłą rzeczy nie płacimy. No i po przejściu wąwozu, który ma około niecałe cztery kilometry, będziemy wybierać się dalej.
Wędrówkę po wąwozie Myśliborskim zaczynamy żółtym szlakiem z parkingu wzdłuż ścieżki dydaktycznej. Tutaj też niedaleko zaraz jest odbicie na słoneczną łąkę. Miejsce, gdzie można sobie na przykład, nie wiem, piknik urządzić, jak jest ładna pogoda. No musiała tutaj być jakaś pewnie mocna wichura, bo bardzo dużo powalonych drzew. Idąc wąwozem Myśliborskim warto odbić na skałki elfów. Bardzo ciekawe miejsce z widokiem na wąwóz z góry. Podejście trochę strome, ale jednak widoki na górze rekompensują. Idąc żółtym szlakiem, wąwozem Myśliborskim, podążamy wzdłuż rzeki Jawornik i przecinamy ją przez wiele mostków i kładek właśnie znajdujących się na trasie. Weszliśmy teraz do rezerwatu ochrony ścisłej Wąwóz Myśliborski i będziemy się dalej poruszać wzdłuż potoku Jawornik.
To jest naprawdę piękne miejsce. Bardzo fajnie się idzie. Wiele imponujących formacji skalnych utworzonych na pewno w okresie wulkanicznym. Ściany wąwozu wysokie. No, widać, że miejscami osiągają y, kilkadziesiąt metrów wysokości. To jest naprawdę świetne miejsce i na pewno polecamy wszystkim, którzy tutaj będą w okolicy, wybrać się właśnie do wąwozu Myśliborskiego. Po wyjściu z wąwozu podążamy za zielonymi oznaczeniami, takim ładnym, szerokim, leśnym duktem. Bardzo pogoda dopisuje, także bardzo przyjemnie się idzie. Wąwóz nam się niesamowicie podobał. Rewelacyjnie. Zwłaszcza, że generalnie przeszliśmy ten wąwóz sami. Nikogo innego, innych turystów żadnych nie było, więc no, tym bardziej można było w spokoju się zatrzymać i popatrzeć sobie na te przepiękne formacje skalne, no i na te cuda, jakie natura potrafi zrobić. Polecamy wszystkim. To generalnie oprócz jednego miejsca to można bez problemu nawet wózkiem się tutaj wybrać. Także o, cała trasa, no to trzeba sobie liczyć na to jakąś godzinka, godzinka piętnaście przystankami i z wejściem na elfickie skałki. Warto. A teraz będziemy zmierzać ku kolejnym atrakcjom Krainy Wygasłych Wulkanów i Parku Krajobrazowego Chełmy. No naszym kolejnym przystankiem w zwiedzaniu Parku Krajobrazowego Chełmy i Krainy Wygasłych Wulkanów są Czartowskie Skały. Tak naprawdę to jest to stożek wulkaniczny, taki trochę też podobny do Ostrzycy Proboszczowskiej, no tylko że dużo mniejszy.
Legenda głosi, że we wsi niedaleko ludzie zaczęli budować kościół i zaczęli być pobożni. Więc diabeł tak się zirytował, że podniósł wielki głaz i chciał trącić nim w kościół, ale źle obliczył czas i po drodze nastał go yy, piej kogura, piej koguta i yy, kamień spadł i właśnie mamy dlatego tą Czartowską Skałę. I weszliśmy na Czartowską Skałę, czterysta sześćdziesiąt osiem metrów. Świetnie, rewelacyjne widoki, piękne miejsce. No jedyny minus tak naprawdę to jak chce się zaparkować samochód, nie ma parkingu, trzeba parkować przy drodze. Jest jedna taka mikrozatoczka. No i po prostu no, trzeba uważać tutaj, ale warto, bo naprawdę widoki z, ze szczytu właśnie tutaj tego stożka wulkanicznego rewelacyjne. No i sam stożek też naprawdę świetny. Polecamy. To jest ten kościół, na który diabeł chciał zrzucić głaz. I naszym kolejnym przystankiem podczas zwiedzania krainy wygasłych wulkanów i okolic Parku Krajobrazowego Chełmy jest wieża widokowa na górze Zawadna. Na wieżę idzie się taką szeroką, leśną drogą. Jest oznakowanie od parkingu i jakieś dziesięć minutek i będziemy na wieży. Do góry strasznie wiało, także nie byłoby nic słychać, więc teraz powiem. Więc wieża widokowa znajduje się na górze Zawadna, czterysta czterdzieści pięć metrów. Na wieżę prowadzi sto pięć schodków.
Przepiękne widoki. Przy dobrej pogodzie widać stąd Karkonosze, Rudawy Janowickie. My niestety dzisiaj ledwo, ledwo zobaczyliśmy stożek yy, Ostrzycy Proboszczowskiej, ale co nieco tam widać. Gdyby była lepsza przejrzystość powietrza, na pewno byłoby widać dużo więcej. Ale no widoki i tak, i tak piękne z góry. Warto się tutaj wybrać. A z parkingu, tak jak mówiłem, no dziesięć minutek, żeby podziwiać te naprawdę przepiękne widoki. Polecamy wybrać się przy okazji pobytu właśnie w krainie wygasłych wulkanów. Wybieramy się teraz na Bazaltową Górę i na znajdującą się tam wieżę widokową. Będziemy wchodzić czerwonym szlakiem. No, pierwszy odcinek z parkingu, takiego leśnego, no trzeba niestety przejść y, drogą asfaltową, ale to jest kawałeczek tylko, także niestety nie ma chodnika, trzeba iść poboczem. No i po dosłownie tam trzech minutkach y, drogą skręcamy na czerwony szlak właśnie na Bazaltową Górę. Tutaj według szlakowskazów około dwadzieścia minut spacerkiem. Jesteśmy na Bazaltowej Górze, trzysta sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza, na punkcie widokowym. No widoczki bardzo ładne. Niestety troszeczkę powietrze spowite mgiełkami porannymi, ale można sobie wyobrazić, jakby tutaj była naprawdę piękna przejrzystość powietrza, to widoki na pewno kapitalne. No, polecamy się tu wdrapać, będąc w okolicach Parku Krajobrazowego Chełmy. Z punktu widokowego idziemy na oddaloną kawałeczek dalej wieżę widokową.
No wieża jest raczej niewidokowa niż widokowa, no bo na szczycie tak naprawdę znajdujemy się gdzieś w połowie wysokości drzew, które tutaj są, rosną. Ale sama konstrukcja budynku naprawdę fajna, ciekawa. No i będąc tutaj, no na pewno warto się tutaj wybrać. Teraz jesteśmy we wsi Kłonice i wybieramy się na wieżę widokową na Radogoście. Wysokość trzysta dziewięćdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Wieża widokowa na Radogoście, pięćdziesiąt pięć stopni do pokonania, murowana. No z góry bardzo ładne widoki. Widać tutaj panoramę y, krainy wygasłych wulkanów. Znaczy tak, normalnie widać. My nie widzimy, bo niestety jest zachmurzenie i widoczków jako takich nie ma. Ale na pewno warto się tutaj wybrać. No, bardzo przyjemna i szlak łatwy, no i sama wieża naprawdę bardzo też ciekawa. I ostatnim punktem naszej wycieczki jest Złotoryja, najstarsze miasto w Polsce, bo data nadania praw miejskich to tysiąc dwieście jedenasty rok.
Złotoryja zwana jest też stolicą polskiego złota. Położona jest u stóp wygasłego wulkanu o nazwie Wilkołak. Warto odwiedzić odrestaurowany rynek z zabytkowymi kamienicami i fontannami. Kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Złotoryi należy do zaledwie około dwudziestu miejskich kościołów parafialnych na Śląsku, których początki sięgają pierwszej połowy trzynastego wieku. Bardzo prawdopodobne, że jeszcze przed tysiąc dwieście jedenastym rokiem mieszkańcy Złotej Osady zaczęli budować w jej centrum kościół. Tu najwcześniej w Polsce zastosowano kilka elementów architektury, na przykład maswerki. Budowie świątyni patronował Henryk Brodaty. Potężny kształt kościół zawdzięcza rycerskiemu zakonowi Joannitów. Zwracają uwagę między innymi portale gotycki i romański, renesansowa ambona, epitafia oraz empory i ołtarz z siedemnastego i osiemnastego wieku. No i na tym kończymy naszą wycieczkę po krainie wygasłych wulkanów. Rewelacyjny teren, bardzo ciekawe miejsce, przyjemna Złotoryja, także warto się tu wybrać, polecamy wszystkim. No i jak się podobał Wam film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!